Porównanie rosyjskiego T E dziewięćdziesiąt i polskiego P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy to starcie dwóch pokoleń czołgów opartych na konstrukcji T E siedemdziesiąt dwa, ale z różnym podejściem do modernizacji. T E dziewięćdziesiąt to czołg nowoczesny, potężny silnik tysiąc koni mechanicznych, zaawansowany pancerz, kontakt pięć i system aktywnej ochrony Sztora jeden, który zakłóca kierowanie pociskami przeciwpancernymi. Ma też nowoczesną elektronikę, w tym systemy celownicze z kamerą termowizyjną, pozwalające trafiać cele w każdych warunkach pogodowych i w nocy. P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy z kolei pokazuje polską myśl techniczną, skupia się na niezawodności, ergonomii i przemyślanych ulepszeniach. Polska modernizacja obejmuje pancerz ERAWA, cyfrowe wsparcie załogi Drawa z kamerą termowizyjną i systemem B M S oraz skuteczne systemy przeciwpożarowe. Choć silnik ma tylko osiemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, Twardy jest wyjątkowo stabilny, łatwy w naprawach i świetnie radzi sobie w polskich warunkach terenowych. Co więcej, P T dziewięćdziesiąt jeden został przetestowany w warunkach bojowych na Ukrainie, gdzie ukraińskie załogi chwalą jego niezawodność i skuteczność. Polska konstrukcja pokazuje, że dobrze przemyślana modernizacja może konkurować z dużo nowszymi systemami i robi to z charakterystycznym polskim pragmatyzmem. Ciekawostka. P T dziewięćdziesiąt jeden był testowany także w ekstremalnych warunkach tropikalnych i zimowych, co pokazało jego wytrzymałość i odporność na awarie. T dziewięćdziesiąt projektowany jest głównie do szybkich starć w otwartym terenie. Podsumowując, T dziewięćdziesiąt to technologiczny szczyt rosyjskiej myśli pancernej, ale P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy pokazuje polską zdolność do tworzenia solidnych, skutecznych i niezawodnych czołgów praktycznych, sprawdzonych w boju i docenianych nawet przez sojuszników.